Witam kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie, wszystkich sympatyków kanału. Udajemy się do miejscowości Wodzisław Śląski, który organizuje wystawę oddziałową. Wystawa oddziału Wodzisław, jedna z nielicznych wystaw oddziałowych. Teraz tych wystaw jest coraz mniej, ale tutaj na Śląsku jeszcze tradycyjna wystawa się odbywa. Także pędzimy i widzimy się w środku na wystawie.
No i po drodze mijamy Okręgową Stację Ratownictwa Górniczego. Miejmy nadzieję, że jak najrzadziej będą musieli wyjeżdżać w aukcję. W końcu teraz Barbórka, flagi wiszą. Także oni ratują w razie wypadków kolegów. No a tutaj kopalnia Marcel. Dziś pozdrawiamy wszystkich górników z okazji ich święta, Barbórki. Także teren to jest kopalniany. No i w końcu dojeżdżamy na miejsce wystawy. Oddział Wodzisław, siedziba okręgu Śląsk Południe. No i zaczynamy zwiedzanie od kategorii samczyki. Kategoria olimpijski standard, samce za dwa sezony 2,20, 2,21, 2,5 tysiąca konkursokilometrów to jest limit, jaki muszą gołąbki osiągnąć, aby w tej kategorii były wystawione. Tu możemy zobaczyć konkursy. Niebieski od kolegi, który pisze na forum, Dobrylot. A tu pierwsza nagroda w kategorii standard, 92 punkty. Konkursy, jakie zdobył, gołąbek nakrapiany. O, w ten sposób się nam tutaj prezentuje. O, tu też ładny pstry.
Druga nagroda.
Ale piękny.
Też z nagrodą. Dwulatek, trzylatek w sumie. Także mamy tutaj drugą nagrodę, 91,50.
Ja nie wiem, jak to jest możliwe, że gołębie mają
Pstry, trzyletni samczyk. O, w ten sposób tutaj oglądamy.
zielono, fioletową.
No i kolejne gołąbki, niebieski, też z nagrodą, trzecia nagroda, też 91,50. Tutaj drobne szczegóły decydują. No i przechodzimy do klasy olimpijskiej standard samiczki. Także tutaj mamy o nakrapianą samiczkę, która zdobyła drugą nagrodę. 91,50 ocena jej konkursy. Tutaj jest 2000 km limit, jaki muszą osiągnąć w ciągu dwóch sezonów lotowych. Pstra, niebieska pstra.
Z pierwszą nagrodą 92 punkty. Jej konkursy. O, ładna samiczka. No i tutaj kolejne. Tu jest czwarta nagroda w kategorii olimpijskiej standard 91,50. Gołąbki są kategoria Sport A, czyli krótki dystans, sprint, czyli kategoria sprinterska. Pierwsza nagroda 305,36 koeficjent. Tutaj mamy niebieskiego z drugą nagrodą 328,63 koeficjent. Nakrapiany samczyk. Pierwsza nagroda za standard i trzecia nagroda za sport 420 koeficjent. Tutaj patron święty Franciszek, sztandar. Druga nagroda, tak to już oglądaliśmy, niebieskiego. No i pierwsza nagroda w standardzie w kategorii A. A tutaj mamy kategorię B, najlepszy gołąbek 172 koeficjent, nakrapiany samczyk. Kolega pisze na dobrym locie. Fajne wyniki w tym roku miał. Druga nagroda w kategorii B 212 koeficjent. Tutaj nakrapiany. Pierwsza nagroda za standard i trzecia nagroda w kategorii B w sporcie 239,54 koeficjent. Także była to klasa Sport B 300-600, czyli średni dystans.
Czarne, białe i żółte.
Średni dystans. I pierwsza nagroda w sporcie, samiczka czarna. Tutaj mamy pierwszą nagrodę w standardzie w kategorii C z kolei. Kategoria C to są loty powyżej 500 km, 6 konkursów za 2 sezony lotowe. Taki jest wymóg. I 3300 km. I trzecią nagrodę to 183,97 koeficjent. Tutaj ładna, zgrabna samiczka. Można zobaczyć. Tutaj mamy samczyka, też 3 latka. I on zdobył drugą nagrodę za standard i pierwszą nagrodę za sport w tej kategorii.
No i tutaj druga nagroda za sport, 175 koeficjent 0,1 i pierwsza nagroda za standard. Przechodzimy do kategorii D, trzecia nagroda 332,42 koeficjent niebieski. I to jest sport D. Tu jest limity konkursów, w sumie 11 konkursów, 2 sezony lotowe na wszystkich dystansach. Pierwsza nagroda w standardzie. Tutaj jest kolejny gołąbek, który zdobył drugą nagrodę w sporcie, 305,46 koeficjent. No i mamy kolejnego gołąbka. On zdobył podwójną nagrodę, pierwszą w standardzie i pierwszą w sporcie, 200,51 koeficjent. Także fajny gołąbek. Duże sukcesy ten hodowca w tym sezonie bardzo zdobył. Tutaj mamy pstrego, niebieski pstry, samczyk i kategoria E, pierwsza nagroda za standard. Kategoria E, czyli długi dystans, loty powyżej 700 km, 4 konkursy za 2 sezony lotowe. Pierwsza nagroda za standard i trzecia nagroda za sport, 226,56 koeficjent. To są loty tak zwane maraton w ostatnim czasie, można to nazwać maraton jednodniowy. No i druga nagroda za standard, druga nagroda za sport, 225,37 koeficjent nakrapiana. Tu mamy niebieski pstry, pierwsza nagroda 33,44, bardzo fajny wynik. To już jest fajny wynik zrobiony, super gołąbek. I tu pierwsza nagroda w G roczne 158,71. Dodam, że ja mam na gołębniku 70, mój gołąbek ma. A tutaj czwarta nagroda. To jest 5 konkursów w jednym sezonie lotowym wśród roczniaków. To jest kategoria dla gołębi rocznych. 5 konkursów w jednym sezonie lotowym. I druga nagroda w standardzie w tej kategorii. I pierwsza nagroda w standardzie samczyków w tej kategorii. Czarny samczyk. Także klasa Sport G. Sport liczy się w sumie dla samczyków i samiczek tak samo, a standard jest osobno rozdzielany na samiczki i samczyki. Tu mamy samiczkę piękną z trzecią nagrodą w kategorii G roczne z koeficjentem 189,42.
A tutaj z kolei druga nagroda wśród samiczek za standard w kategorii G. Także siedzi niebieska samiczka. I tutaj mamy kolejny gołąbek nagradzany podwójnie. Płowa samiczka, która uzyskała w kategorii G pierwszą nagrodę za standard i drugą nagrodę za sport 171,43 koeficjent. I kategoria H to jest 6 konkursów. To jest najlepszy gołąbek w standardzie, pierwsze miejsce. To jest 6 konkursów w jednym roku, gołąbki dorosłe. Pierwsza nagroda za sport 127,39 koeficjent. I trzecia nagroda za sport 199,31 koeficjent. Także jest to klasa Sport H, 6 konkursów w roku 2021. I podwójna nagroda, pierwsza za standard i druga za sport 163,33, samiczka przepiękna. No i klasa dalekodystansowa, tak zwana I, 1800 km za dwa sezony lotowe. Trzecia nagroda. Tutaj czerwony zdobył pierwszą nagrodę w standardzie w tej klasie. Niebieski. Pierwsza nagroda 22,66. Super wynik, no to jest bardzo dobry wynik. Ten gołąbek piękny wynik uzyskał. No i tutaj mamy płowy wyczyn, czyli to jest suma konkursu kilometrów. Samiczka, pierwsza nagroda w standardzie. Tu też mamy piękną samiczkę, która zdobyła drugą nagrodę właśnie w tej, nie, to jest kategoria I. Tu mamy ciekawego gołąbka. Pierwsza nagroda w standardzie. Fajne zachowanie w kategorii I. Także dalej kategoria I to są w sumie 1800 km musi uzyskać gołąbek w trzech lotach w jednym sezonie lotowym.
No i druga nagroda w kategorii standard. <clears throat> Nakrapiana samiczka. Tu mamy niebieskiego. Pierwsza nagroda w kategorii standard wyczyn. To są konkursy w jednym sezonie, nie, to są za 2 lata. Sport wyczyn, czyli suma konkursów w dwóch sezonach lotowych 2020-2021, czyli lotniki za dwa sezony. Nagroda za standard tej kategorii trzecia. Tu mamy samiczkę, która ma drugą nagrodę za standard i trzecią nagrodę w sporcie. Ona wylatała 7061 konkurso kilometrów, czyli kilometrów w konkursie. Tutaj mamy nakrapianego. To jest samiczka nakrapiana z drugą nagrodą. 7133 kilometry w konkursie przelotowane w 2 lata. Dwa sezony lotowe. No i o, tutaj jest i szpak. Pierwsza nagroda w standardzie w tej kategorii. Samiczka. No a tu samiczka szali, która zdobyła pierwszą nagrodę w sporcie w tej kategorii i wylatała 9234,71 km w konkursie. Także no, wynik imponujący. Klasa specjalna wyczyn to jest klasa w jednym sezonie lotowym konkursu kilometry. Pierwsza nagroda w standardzie. Tutaj niebieski. Tutaj mamy trzecią nagrodę w sporcie. Samiczka. Tu nakrapiana pierwsza nagroda w sporcie 4 ponad tysiące. Tu druga nagroda za standard. Pstra, ciemna pstra. Druga nagroda za sport 4031 km w jednym sezonie lotowym.
Tak się prezentuje cała nam tu sala wystawowa. No i przechodzimy do klasy Sport F Młode, gdzie pewną dominację tutaj jeden hodowca uzyskał. Czwarta nagroda, 11,19 koeficjent, młody z czwartą nagrodą. Nie wiem, czy wszystkie cztery nie są od jednego hodowcy. Są tu trzy konkursy w lotach gołębi młodych i liczy się koeficjent. Tu niebieski samczyk z nagrodą za standard. Tutaj jest 12. nagroda, to 31,47 koeficjent. Ten sam hodowca co poprzedni gołąbek z nagrodą w sporcie. Tu mamy niebieskiego, on jest z innej hodowli, za standard nagradzany. Tu jest niebieski z dwoma nagrodami, 16 i 8, 64 koeficjent. No i tutaj mamy niebieskiego. Tego już oglądaliśmy. 8 i 16 nagroda. Tu nakrapiany z trzecią nagrodą 10,87 od kolegi Przemka. I tutaj 12 nagroda, nakrapiany młody. 10 nagroda od Przemka, kolegi Przemka. I tutaj ciemny, także od kolegi Przemka 8 nagroda, 17 koeficjent, czerwony. Czwarta nagroda za standard w tej klasie, kolejny czerwony, piąta nagroda za standard. Tu mamy niebieski pstry. Szósta nagroda od Przemka, 14,72 koeficjent. Tutaj jest za standard. Pierwsza nagroda w kategorii Sport F.
Tutaj mamy drugą nagrodę w kategorii Sport F za standard. Tu niebieska samiczka kolegi Przemka. Druga nagroda, 10,79 koeficjent w sporcie. I czekamy jeszcze na pierwszą nagrodę. Tu mamy 15. nagrodę kolegi Przemka. 13. nagrodę. Tu samiczka niebieska. Też Przemka, piąta nagroda, 13,34 koeficjent. I tutaj mamy nakrapianego, siódma nagroda. Też kolegi Przemka, 15,41. Tu za standard. Trzecia nagroda wśród samiczek w kategorii F. Dziewiąta nagroda też kolegi Przemka, nakrapiana samiczka. No i tutaj mamy nakrapianego samczyka, który o, tak się prezentuje. To jest samczyk, taki zgrabniutki. Pierwsza nagroda z koeficjentem 6,55, szósty, siódmy, drugi. No nie, to samiczka jednak jest. Samiczka. I tutaj mamy nagrodę za standard. Kolejne młode. Tam już jest klasa olimpijska, standard młodych. Tu jeszcze 11. nagroda od kolegi Przemka w sporcie. No i tutaj mamy gołąbki za standard nagradzane. Pierwsza nagroda i szósta nagroda. Tu czwarta nagroda za standard. Tak więc dziękuję za wspólne obejrzenie i przejrzenie wystawy. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeśli filmik Wam się podobał i chcecie kolejne tego typu filmy z wystaw. Pozdrawiam serdecznie, dobry lot i do usłyszenia na kolejnych filmach i relacjach.